Witam oczywiście bardzo serdecznie z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, oczywiście drodzy Państwo, jeszcze raz wszystkich witam. Dzisiaj będziemy oczywiście przesadzać pachirę malutką, mniej więcej tak zwane przesadzanie majowe pachiry. Taki tytuł filmu. Oczywiście zapraszam do oglądania, a na sam początek chciałem oczywiście zaprosić do subskrybowania kanału Porady Ogrodowe Flowers oczywiście na YouTube, do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i do udostępnienia dalej tego filmu, żeby po prostu poszedł w świat. Także tyle. Także przechodzimy za przesadzanie tej pachiry. Jak widzimy, jest troszeczkę ona w tragicznym stanie. Jak widzicie, jest troszkę taka... O, widzicie, tu jest oczywiście nowy listek puszcza. To go oczywiście zostawiamy. Widzicie, jest po prostu w tragicznym stanie jest ta pachira, dlatego ona po prostu musi być ona po prostu przesadzona, bo jest w tragicznej ziemi. To już tam zostawię. Nie wiem, co to jest. Momencik. Dobra, jest ok. Teraz tak. Jeżeli chodzi o przesadzanie tej pachiry, to mniej więcej robimy coś w ten sposób, tak? Łapiemy za to i mniej więcej ciągniemy. O, w ten sposób. Ale zobaczcie, co się stało. O ja pierdzielę. Nie ma korzeni. A nie, są, przepraszam, są korzenie. Są korzenie. Są. Także nie jest źle. Są korzenie, na szczęście. Troszkę musimy je obczyścić z nadmiaru. Dobra. Roślinkę oczywiście kładziemy i pozbywamy się starej ziemi. Oczywiście ona będzie wyrzucona. Nie chcemy jej. O, tak ona wygląda. No i co teraz? Jak myślicie, co może być teraz, widzowie, drodzy Państwo? Oczywiście sadzimy ją do nowej ziemi. Oczywiście wiadomo, że pani Anna Skorupska to by na pewno je odkażała, te doniczki. No ale no niestety na to nie mam niestety czasu. Bo po prostu mam inne rzeczy też na głowie, ale Dobrze by było, gdybyście też nie brali ze mnie przykładu, żeby po prostu jednak troszkę te doniczki po prostu odkazić od tych zbędnych tych rzeczy. No i teraz robimy dołek. Powiedzmy taki gdzieś. I sadzimy do nowej ziemi. I zasypujemy oczywiście ziemią. To jest oczywiście ziemia uniwersalna z nawozem, już gotowa, taka jakby dosyć dobra ziemia, przyznaję, bo myślałem, że będzie ona gorsza, ale jednak z Aldego jest, no muszę szczerze powiedzieć, że jest bardzo dobra ziemia. Taka fajna, ma dużo tych mikroelementów, tych witamin, tego wszystkiego. Bardzo dobra ziemia jest. No i po posadzeniu tej oczywiście pachiry, tak ona się mniej więcej prezentuje. Tak ona wygląda. Także kładziemy ją tu. Tak ona się mniej więcej prezentuje. No troszeczkę nabrudziłem, ale nie zupełnie. Jak widzicie, troszeczkę trzymam porządek niestety, ale tak to wygląda. Także oczywiście tyle to było z mojej strony. To oczywiście był materiał na temat przesadzania pachiry, czyli majowe przesadzanie pachiry. Także oczywiście będę się oczywiście z wami żegnał, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie, no i oczywiście pozdrawiam.